Czujka wstrząsu do alarmu SL-G10A. Czujka wygląda w ten sposób, że z tyłu mamy baterię, a z przodu przycisk wywołujący czujkę. Czujkę montujemy w ten sposób, że na taśmę dwustronną przyklejamy ją do powierzchni, którą chcemy zabezpieczyć. Przed zamontowaniem należy sprawdzić, czy czujka dobrze działa. Bo na przykład jeżeli zamontujemy ją do góry nogami, to ona nie reaguje w ogóle na drgania. Po zamontowaniu poprawnym w górnej części czujki powinniśmy zauważyć czerwoną diodę, która miga za każdym razem, jak wywołujemy alarm. Parowanie czujki wygląda w ten sposób, że włączamy tryb parowania czujek w alarmie
1. Kodowanie pilota. 1. Kodowanie czujki.
i wywołujemy czujkę.
Kodowanie zakończone. 2. Kodowanie czujki.
W tym momencie nasza czujka została zakodowana i możemy wyjść z trybu parowania. Aby sprawdzić poprawność kodowania naszej czujki, należy centralkę uzbroić, a później wywołać czujkę.
System uzbrojony.
Czujkę wywołujemy przez kilkukrotne na przykład stuknięcie w jej okolicy i wywołanie kilku drgań, ponieważ jedno drganie nie wywołuje czujki. W tym momencie na centralce zaczęła migać czerwona dioda alarmowa, co znaczy, że został wywołany alarm. Zegarek SOS do alarmu SL-G10A. W ofercie jest taki zegarek, posiada on jeden przycisk. Najczęściej kupowany jest dla osób starszych, które nie są w stanie szybko zadzwonić albo poinformować nas o tym, że mają jakiś problem. W takim przypadku po prostu wciskają ten czerwony przycisk i alarm automatycznie dzwoni do nas lub wysyła wiadomość głosową i jest to albo w formie takiego zegarka zakładanego na rękę, albo w formie takiego breloczka do kluczy, który też posiada jeden przycisk SOS. Zarówno to urządzenie, jak i to parujemy jako czujki, więc wchodzimy w tryb parowania na centralce.
1. Kodowanie pilota.
1. Kodowanie czujki.
I w tym momencie centralka czeka na sygnał z zegarka. Wciskamy przycisk.
Kodowanie zakończone. 2. Kodowanie czujki.
I w tym momencie nasz zegarek został zakodowany i po wyjściu z trybu kodowania powinien on poprawnie działać. Aby poprawnie skonfigurować nasz zegarek SOS, należy wejść w aplikację służącą do obsługi alarmu SLG-10A, wejść w nasz alarm, przejść na trzeci ekran ustawień i tak, w numerach telefonu dodajemy numery telefonów, na które alarm ma dzwonić. W numerach SMS wybieramy numery, na które ma alarm wysyłać wiadomości tekstowe. Później mamy zmień nazwę strefy. I nasz zegarek został zakodowany pod strefą numer 1, więc po wejściu w nazwę strefy możemy nadać jej na przykład nazwę zegarek i wtedy, jeżeli dostaniemy wiadomość z alarmu, to wiadomość będzie brzmiała zegarek alarm. A jeżeli dostaniemy telefon, to będzie nazwa strefy, a później wiadomość głosowa. Następną opcją jest zmień nazwę głosową strefy. I tutaj właśnie dla pierwszych 9 stref, no w naszym przypadku jest to strefa pierwsza, możemy nagrać wiadomość głosową, która będzie odtwarzana po tym, jak alarm do nas zadzwoni i wtedy na przykład będziemy mieli, jeżeli nagramy słowo zegarek, to będziemy mieli nazwę strefy i później zegarek. I ostatnią opcją, która jest najważniejsza dla ustawień zegarka, jest zmiana atrybutów stref. I żeby zegarek działał poprawnie, czyli wywoływał alarm, informował nas o tym, niezależnie od tego, czy alarm jest uzbrojony, czy rozbrojony, należy w atrybucie strefy pierwszej, w typie strefy, wybrać, że jest to strefa 24-godzinna. Wtedy niezależnie od tego, w jakim stanie jest nasza centralka, alarm, zostaniemy poinformowani o tym, że alarm został wywołany. Wybieramy 24-godzinny typ strefy, klikamy w prawym górnym rogu wyślij i to wszystko. Czujka zbicia szyby do alarmu SLG-10A. Czujka zasilana jest z sieci poprzez zasilacz. Montujemy ją najczęściej na suficie naprzeciwko powierzchni szklanych. Używamy jej głównie w pomieszczeniach, gdzie jest duża powierzchnia okien albo szklanych drzwi. Ważne jest, żeby między oknem a czujką nie było jakichś przeszkód w stylu rolety, zasłony. Podczas montażu czujki należy ją również skonfigurować jej czułość. Robimy to w taki sposób, że czujkę otwieramy, Tutaj mamy takie białe pokrętło i stukając jakimś przedmiotem w szybę, zmieniamy czułość czujki, wkładając tutaj śrubokręt i obracając to pokrętło. Ważne jest również, żeby sprawdzić, czy jakieś urządzenia w pomieszczeniu, na przykład mechaniczne rolety, nie wydają charakterystycznego dźwięku, który może wywoływać fałszywe alarmy. Czujkę parujemy tak jak wszystkie pozostałe czujki w trybie parowania czujek. Czujka ruchu z wbudowaną kamerą do alarmu SL-G10A. W opakowaniu znajdziemy instrukcję, czujkę z kamerą, zasilacz, wspornik oraz zestaw kołków montażowych. Urządzenie to zbudowane jest tak, że mamy tutaj obiektyw od kamery, diodę wskazującą wykrycie ruchu, diodę podświetlającą działanie kamery w nocy, czujkę ruchu. Tutaj na boku mamy przełącznik on-off do włączania czujki. Tutaj jest wejście na kartę SD służącą do zapisu obrazu z kamery, wejście na zasilacz, miejsce na montaż tego wspornika oraz mikrofon. Urządzenie to w jednej obudowie posiada tak jakby dwa urządzenia, są one od siebie niezależne, to znaczy czujka i kamera. W momencie, kiedy przełączymy przełącznik on-off, działa tylko czujka. Aby uruchomić kamerę, należy podłączyć zasilacz dołączony do zestawu. Kamerę konfigurujemy w ten sposób, że pobieramy aplikację na telefon, łączymy się z siecią Wi-Fi, zakładamy sobie konto w chmurze i łączymy tą kamerę, żeby przesyłała nam do aplikacji obraz na bieżąco. Warto wspomnieć, że kamera przesyła obraz tylko przez chmurę, czyli musi być połączona z siecią Wi-Fi w naszym budynku. Najczęściej urządzenie to stosowane jest w taki sposób, że parujemy czujkę z centralką i jeżeli czujka prześle nam do centralki informację, że coś się dzieje, uzyskany zostanie alarm, wtedy łączymy się z kamerą przez aplikację w telefonie i sprawdzamy, czy rzeczywiście coś się dzieje, czy to był po prostu fałszywy alarm.
Czujka wody do alarmu SLG-10A. Czujkę mamy w dwóch rodzajach. Pierwsza to jest taki kapsel z dwoma pinami w dolnej części, a drugi typ to jest taki sam kapsel, tylko te dwa piny są na kilkunastocentymetrowych drutach. I używamy to w taki sposób, że ten rodzaj czujki po prostu stawiamy w miejscu, gdzie może być wyciek wody, a ten drugi rodzaj działa tak, że te dwa kable z tymi pinami na końcu wkładamy w miejsce, gdzie możemy oczekiwać wycieku wody, na przykład jakiś otwór albo coś takiego. Czujki działają na takiej zasadzie, że wywołują alarm, kiedy między tymi dwoma pinami przepłynie napięcie. Jak wiemy, woda jest przewodnikiem elektrycznym, więc kiedy oba piny jednocześnie znajdą się w wodzie, to przepłynie między nimi prąd i zostanie wywołany alarm. I teraz, żeby to przetestować i pokazać, uzbroimy centralkę, później włożymy czujkę do wody w zakrętce. Na czujce zapali się czerwona dioda. Tak samo alarm zostanie wywołany na centralce.
System uzbrojony.
Jak widzimy, na centralce miga czerwona dioda alarmowa, co oznacza, że został wywołany alarm przez tą czujkę. Bariera do alarmu SLG-10A. Bariera służy najczęściej do zabezpieczenia różnego typu przejść. Bariera ta pozwala wykryć, że ktoś akurat przechodzi w konkretnym miejscu. Są różne typy barier. Jest bariera przewodowa i ona jest zasilana 12-woltowym zasilaczem i komunikuje się z centralką przewodowo. Jest bariera bezprzewodowa, która zasilana jest 12-woltowym zasilaczem, komunikuje się z centralką bezprzewodowo i jest też, tak jak w tym przypadku, bariera solarna, która ładowana jest z panela fotowoltaicznego, posiada wbudowany akumulator i komunikuje się z centralką bezprzewodowo. Istnieją też różne rodzaje bariery ze względu na odległość dzielącą nadajnik i odbiornik. I tak samo możemy podzielić je ze względu na to, jak dużo wiązek sygnału jest w każdym w odbiorniku i w nadajniku. W zestawie mamy instrukcję. Takie dwie części bariery to jest nadajnik, to jest odbiornik. Dodatkowo są śruby montażowe oraz uchwyty montażowe oraz baterie.
Nadajnik oraz odbiornik zbudowane są z panelów fotowoltaicznych. W tym miejscu mamy trzy wiązki sygnałowe i ustawiamy nadajnik i odbiornik naprzeciwko siebie w ten sposób. Wtedy między tym nadajnikiem i odbiornikiem są trzy wiązki sygnału i żeby wywołać alarm, wszystkie trzy muszą zostać przecięte. Zapobiega to takim fałszywym alarmom, jak na przykład przelatujący owad, motyl albo jakieś niewielkie zwierzę.